Zabieg, który wykonujemy u pacjentów ze schorzeniem o typie uporczywego chrapania czy bezdechów śródsennych, wykonujemy głównie w obrębie podniebienia miękkiego. Żeby zabieg był komfortowy, wprowadzamy znieczulenie na pograniczu podniebienia miękkiego, podniebienia twardego. Zabieg ten wykonujemy ambulatoryjnie, stąd tego rodzaju znieczulenie przypominające trochę znieczulenie stomatologiczne jest bardzo pożądane. Następnie wprowadzamy elektrody, bardzo delikatne elektrody w obręb tkanek miękkich podniebienia, nadając w ten sposób pożądany kształt, pożądane proporcje budowy anatomicznej. Powstają w obrębie tych tkanek małe zrosty, małe blizenki, dzięki którym możemy modelować, nadawać pożądany efekt tkankom miękkim. Uzyskujemy ten efekt poprzez przeciągnięcie tych tkanek w wymiarze pionowym, w wymiarze poziomym, jak również poprzez usztywnienie ich, dzięki czemu tkanki te są mniej podatne w późniejszym okresie na wibracje. A ta wibracja to jest oczywiście ten nieznośny efekt akustyczny, który określamy mianem chociażby chrapania. W dalszej części często również wykonujemy bardzo precyzyjne takie nacięcie łuków podniebiennych, błony śluzowej łuków podniebiennych czy samego języczka z wykorzystaniem techniki harmonicznej czy również techniki Celon. Poprzez wykonanie tego typu zabiegu uzyskujemy pełen efekt. To jest obraz, który spotykamy już po zabiegu.